Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak zostać iluzjonistą. Dziś poznamy bardzo fajny efekt, który cały opiera się na przewidzeniu pewnej ilości kart i będzie to Rainman Lennarta Greena. Bardzo serdecznie zapraszam najpierw do prezentacji, która znajduje się w opisie filmiku, a następnie zapraszam tutaj z powrotem. Ok, zakładam, że widzieliście efekt. Powiem szczerze, że nie znam genezy tego efektu, nie mam pewności, czy to jest efekt Lennarta Greena. Jeżeli Wy macie jakieś informacje, z chęcią się dowiem, więc piszcie w komentarzach. Więc efekt, który jak widzicie wydaje się bardzo chaotyczny. Mieszanie kart wydaje się totalnie chaotyczne, a jednak przewidujemy naprawdę dużo informacji. Więc jak to wykonać? Pierwsza rzecz, którą potrzebujemy, to te wszystkie karty, które właśnie wybierze finalnie widz, potrzebujemy je mieć zestakowane na górze talii. To jest właśnie ta część. I musimy sobie, wymieszajmy sobie je, żeby kiedy rozwiniemy talię, żeby one nie wyglądały jakoś podejrzanie. Więc mamy tutaj te wszystkie karty, czyli 10 kart czarnych, które są liczbami, plus siódemka oraz wszystkie karty czerwone od asa do króla. I te wszystkie karty, mamy tutaj ich właśnie 24, układamy na górze i dobrze jest sobie po prostu zapamiętać, gdzie się kończy ten nasz stack. On oczywiście zaczął efekt jakoś rozwalając te karty, to nie jest jakaś trudna rzecz, ponieważ wystarczy, że będziemy sobie tutaj trzymać breaka nawet troszeczkę głębiej, gdzieś w połowie talii i te karty wypuścimy tą drugą część, a ta górna nam zostanie. Więc jakoś wymieszanie to chaotyczne tych kart nie jest jakimś trudnym elementem w tym efekcie. Więc przechodzimy do samego efektu, czyli rozkładamy wszystkie karty i pierwsze co to lokalizujemy naszą kartę kluczową, czyli tam, gdzie się kończy nasz stack. Widzimy, że to jest król dzwonek tutaj. Pierwsze co robimy, to właśnie prosimy widza, aby położył gdzieś dłoń w tym rejonie oraz w tym. Widz kładzie dłoń i prosimy go o wysunięcie i od razu te karty odwracamy. Następnie w tym rejonie i w dowolną ilość kart widz wyjmie i te karty też odwracamy. Następnie co robimy, to lokalizujemy właśnie naszą kartę i rozwalamy te części, dzięki czemu wiemy, że tutaj jest nasz stack i tą część odwracamy, więc powinniśmy być w tym miejscu. Te dwie części odwróciliśmy oraz tą część także. I tutaj zaczyna się już mieszanie, ponieważ wiemy, że te elementy tutaj należą do naszego stacku, więc wystarczy, że właśnie będziemy pamiętać, w którą stronę jest ustawiony stack. I wydaje się właśnie to dosyć chaotyczne, jednak kiedy na to spojrzycie, jest to naprawdę proste. Więc mieszamy te karty, te staki i teraz nasz stack patrzy do góry. Wiemy, że jest skierowany w górę i dobrze mieć w myślach właśnie to, że jest na górze. Następnie mieszamy to z tym i odwracamy. I jest skierowany w dół i wszystko się zgadza. I nieważne jak te karty wrzucimy, bo tak naprawdę jedyna rzecz, która ma tutaj znaczenie, to to, czy te karty są skierowane w górę czy w dół. Następnie teraz wiemy, że nasz stack jest skierowany w dół, a chcemy wymieszać z tą częścią, więc musimy znowu odwrócić i to jest dosyć fajne. Teraz nasz stack patrzy do góry Następnie sobie możemy odwrócić nasz stack, patrzy do góry i tutaj też jest nasz stack, więc możemy po prostu to wymieszać. I finalnie odwrócić nasz stack w dół, aby ta część, która nie jest naszym stackiem, można było ją tutaj gdzieś wcisnąć. I wiemy w tym miejscu, że gdzie jest skierowany nasz stack. Oczywiście, jeśli chodzi o mieszanie i kolejność tych kubek, to nie ma znaczenia. Możecie wybrać własną, ważne, żeby to było dosyć dynamicznie. Ja tutaj pokazuję w zwolnionym tempie, jak to powinno się wykonać. Więc kiedy już wiemy, że nasz stack jest skierowany w dół i chcemy mieć go w tej samej pozycji, no to ważne jest tutaj jednak teraz ułożenie kart. Więc sobie tutaj je wyrównamy i musimy wiedzieć właśnie, że teraz w tym ułożeniu nasz stack jest skierowany właśnie w dół. Jeżeli będzie do góry, to wystarczy właśnie odwrócić karty. No i tak naprawdę już jesteśmy ustawieni, efekt jest gotowy. Jedyna rzecz, która tutaj bardzo jest przydatna, to to, że kiedy właśnie wkładamy te staki, dobrze by było sobie jedną kartę z naszego staka, która jest skierowana w dół, mieć jedną kartę tylko na dole. Dlaczego? Ponieważ w tym efekcie, jak widzieliście, było coś takiego, że powiedzieliśmy, że mamy 23 karty skierowane w dół, później było, o przepraszam, 24 i taki żarcik <clears throat> możemy wykonać, więc dobrze mieć właśnie tą jedną kartę skierowaną w dół, oddzieloną kilkoma kartami do góry, ponieważ tą kartę pominiemy. Więc następnie możemy prosić widza, aby liczył te karty. No dobra, 23 i tutaj odkładamy, a później możemy rozwalić tą część i okazuje się, o przepraszam, 24 i właśnie mamy 24 kartę. I już przewidzieliśmy właśnie, ile kart tutaj będziemy mieć. No i teraz już tak naprawdę pozostało nam porozkładać te wszystkie karty i po kolei odwracać to nasze przewidzenie, które mamy gdzieś ze sobą. Więc właśnie to, że wszystkie czarne karty są liczbami bez problemu, pokazujemy to. Oraz to, że te czerwone karty, które mamy, możemy ułożyć właśnie w kolejności od asa do króla. I tak naprawdę cały ten efekt opiera się tylko na tym mieszaniu tych kart, na tym dosyć dynamicznym mieszaniu, wydawałoby się właśnie bardzo chaotycznym, jednakże wszystko jest dobrze przemyślane. Tutaj powstaje bardzo ciekawa iluzja tego, że właśnie widz ma wybór, ponieważ teoretycznie on wybiera te karty, które wysuwamy, jednakże finalnie, jak widzicie, to totalnie nie ma znaczenia. Myślę, że jest to naprawdę bardzo fajny efekt, przynajmniej kiedy ja go zauważyłem, bardzo mi się spodobał i na początku nie wiedziałem, jak to jest wykonane, jednakże nie jest on trudny, a w bardzo fajny sposób możemy go gdzieś wkomponować w nasze efekty mentalne, gdzieś, gdzie właśnie przewidujemy, ponieważ nie potrzebujemy zbyt dużej ilości tutaj ruchów, aby po prostu to wykonać. Myślę, że jest to naprawdę bardzo fajny efekt. Zapraszam do nauki. No i to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, polajkowania filmiku, zostawienia komentarzy bądź sugestii. Na razie.